Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Karolina się ze mnie śmieje, idzie przodem, chodź Karolinko, chodź, żeby nie by...
I przez ciebie nadrabiam teraz 10 kroków.
Hej, jesteśmy sobie, chodź tutaj, jesteśmy sobie, to jest twój pomysł, twoja wycieczka.
Hello! Jesteśmy na Wybrzeżu Amalfitańskim, obecnie jesteśmy w Positano.
Amalfitańskim. Jezus, jak to zabrzmiało.
Amalfitańskim! To bardzo ładnie brzmi, no.
Bardzo profeska, ktoś idzie, musimy przepuścić ludków.
Tak. Jesteśmy teraz w Positano. Właśnie przed chwilą wysiadłyśmy z Ubera, bo okazało się, że niestety słabo troszeczkę rozplanowałyśmy akcję.
Stałyśmy na przystanku, bo śmieszne, stałyśmy na przystanku 40 minut?
I się okazało, że to zły przystanek. Później okazało się, że czekanie na autobus, który nas tu przywiezie, to jest kolejna godzina, więc w końcu wzięłyśmy Uberka. Złapałyśmy też jakąś parę, która chciała tutaj dojechać, więc się podzieliliśmy kosztami, więc nie wyszło aż tak tragicznie. Ale zaznaczam, że są tutaj ceny europejskie bardzo. Myślę, że to warto zaznaczyć. I teraz właśnie schodzimy sobie tam z samej góry <laughs> po schodkach, żeby znaleźć jakąś knajpeczkę, bo myślę, że zasłużyłyśmy na kieliszek winka.
Z bardzo samej góry. Tak nam się wydaje. Jesteśmy tutaj bardzo elegancko pozabezpieczone, chociaż powiem Ci, że tak tyle Cię opala. Ja słuchajcie, absolutnie nie mogę się opalić. No dobra, zrobiłam sobie laser na twarz, więc po prostu one się ze mnie śmieją, bo ja bardzo często pokażę Wam, jak tu chodzę. O, na przykład chodzę tak. Jeszcze mówię tak, Jezus, naprawdę musisz aż tak, ale jak stałyśmy na przystanku i padał, nie padał, i <laughs> padał deszcz, chciałam powiedzieć, i było słońce, no to po prostu wiecie, chodzę tak. Nie wzięłam kapelusza, nie mogę kompletnie opalić twarzy, więc chowam się przed tym słońcem. Jezu, jak tu jest pięknie. Z góry, z miasteczka trzeba zejść jakieś 14 tysięcy schodów. O, właśnie tam idzie Karolina. Karolina wzięła sobie idealną sukienkę na ten wyjazd. Jest to sukienka w cytryny, a tutaj na każdym straganie jest wszystko w cytryny i cytryny tutaj ogólnie królują. Bardzo pięknie, bardzo wąskie drogi. Muszę wam powiedzieć, że troszeczkę nas zemdliło po drodze, jak jechałyśmy tym busem. Dobra, szukamy knajpeczki. Nie wiem, jak tu funkcjonują ludzie z wózkami, z dziećmi, albo zastanawiałyśmy się, jak oni tutaj wnoszą zakupy. A ja mam moje klapeczki Hermesa, które są niepodzelowane. I momentami tutaj są takie śliskie te kamienie. Tak się boję, żeby się nie zabić. Dziewczyny wzięły trampeczki i wygrały chyba. Myślę, że zejść to jak zejść, ale potem wejść będzie słabo. Ciężko do góry trzeba będzie się wdrapać.
Dobra, idziemy do niego, bo to inaczej nie mamy.
<laughs> Ty albo idziesz, albo jedziesz. O, zobaczcie, sukienka w cytrynki. Zobaczcie, jak ona się tu pięknie prezentuje. Ja jestem na czarno.
Najpierw sprawdzamy widok. I wszędzie, słuchajcie, to mówiłam, że wszędzie są cytryny. Wszędzie, wszędzie, wszędzie są cytryny.
Tutaj już są cenki włoskie, tak?
Włoskie cenki? No właśnie, bo wczoraj zjadłyśmy doskonałą kolację i zapłaciłyśmy ile z winem? 66 euro?
Na trzy osoby. A było wino i desery.
I zjadłyśmy, nie, no zjadłyśmy po makaronie takim solidnym, nie?
Owocki morza, no.
Owocki morza. Będę czekała, żebyście to zobaczyli, jak kelnerzy próbują między samochodami podawać jedzenie do stolików tam. Ja przed chwilą powiedziałam, że niestety chyba tutaj zostanę do końca moich dni, bo nie jestem w stanie chyba wejść <laughs> mniej więcej tam pod górkę. Także w sumie dobre miejsce, tylko może będę tęsknić za rodziną. Polecam po sezonie wakacyjnym, broń Boże nie w sierpniu, bo w sierpniu we Włoszech już byłam i naprawdę za gorąco. Teraz jest doskonała pogoda. I bardzo, bardzo pięknie. Zobaczymy za chwilę jak na plaży. Ola, ty chcesz być na vlogu?
Tak, poproszę.
Poproszę, no i powiedz tutaj <laughs> coś o sobie.
Dzień dobry, mam na imię Ola, lat 32, <laughs> na vlogu po raz pierwszy. <laughs> Jaka rana. Płyniemy łódką, płyniemy...
Proszę bardzo, vloguj. Vloguj, trzymaj, vloguj.
Vloguję. Dzień dobry, vloguję. O, przepraszam.
Poczekaj, ale nie zasłoniłaś kamery.
Vloguję po raz pierwszy, więc poziomo, bo wtedy co mi się zrobi?
Nie, poziomo, bo to do filmu.
Twarz będzie lepsza?
Poczekaj, zrób tak, trzymaj tak. Wtedy trzymaj prawą ręką i vlogujesz. Jedzie Olka, vloguje, parę tutaj było technicznych problemów.
I o czym chciałabyś, żebym mówiła? O tym, iż czuję powiew wiatru.
Nie wiem, co czujesz? Mów z serca.
Jest mi bardzo dobrze, ponieważ na plaży było lekko gorąco, teraz delikatnie wieje mi wiaterek. Świnka sobie tam siedzi, proszę Państwa, tam jest świnka nasza. Zachrumkaj!
Na odwrót, nie masz...
<laughs>
Niżej, niżej mnie pokaż.
Widzisz się?
A my z Anią mamy miejsce wśród ludzi, jak widać. Jest nam dobrze. Pozdrawiamy. Vloguj dalej. <laughs>
Właśnie dopływamy do Amalfi. Właśnie opowiadałam dziewczynom, że byłam tu już wcześniej, jak miałam chyba 15 lat z rodzicami i zrobiło na mnie mega ogromne wrażenie to miasteczko, więc cieszę się, że dzisiaj udało nam się tutaj dotrzeć. Natomiast wtedy jak tutaj byłam, nie miałam możliwości zobaczyć Amalfi od strony wody, a jednak powiem wam, że płynięcie tą łódeczką, swoją drogą rejsik z Positano tutaj do Amalfi trwa około pół godzinki i kosztuje 9 euro za osobę, więc uważam, że jest to naprawdę super cena za taką atrakcję. Mamy dzisiaj też piękny dzień, który pozwala nam <laughs> bardzo fajnie korzystać z tej wycieczki. Zaraz dopłyniemy. Niestety mamy tutaj bardzo mało czasu, więc to będzie takie bardzo turbo zwiedzanie. Ale myślę, że uda nam się zobaczyć jedną z ładniejszych rzeczy w tym miasteczku, czyli taki mały kościółek, który znajduje się w centrum miasteczka i wchodzi się do niego po takich pięknych schodach, więc mam nadzieję, że dotrzemy tam.
Nagrywam Karolcie. Karolciu, ile zaplanowałeś czasu w Amalfi?
To nie ja, akurat to ty kupowałaś bilety, mamy 20 minut.
20 minut. Co w tym czasie planujemy zobaczyć?
Zobaczymy kościółek na placyku, który jest piękny. O, i znowu jest to piękne Porsche, które nas prześladuje.
Chciałam powiedzieć, że świnka zorganizowała nam niewiarygodny stres. Powiedziała, że mamy na zwiedzanie miasta 10 minut.
Mamy 10 minut, bo słuchajcie, tak kupiłyśmy bilety, no niestety. Musimy wrócić.
Ale jak rymujesz, tak kupiliśmy bilety. No, niestety.
Musimy wrócić ostatnim po prostu stateczkiem stąd. No i wyszło na to.
Tu muszę przejść za ten słup.
I wyszło na to, że mamy jeszcze, ja wam powiem dokładnie, 5 minut na zwiedzenie tego miasteczka.
A mam ładne światło. No jest potworna kolejka. Jakie piękne miasteczko.
Piękne tutaj są te lody cytrynowe, zobacz.
Piękne. O, i znowu wszędzie cytryny. I słuchajcie, to są najlepsze lody świata, te cytrynowe. Jakie piękne.
<laughs> Słuchajcie, mamy za 15 euro wycieczkę życia. <laughs> Miejmy nadzieję, że uda wam się to pokazać.
Mam nadzieję, że masz wodoodporny iPhone. Bo ja już mam całe buty mam mokre.
So. Jesteśmy kompletnie mokre. O Jezus.
To wszystko leci na mnie, to nie jest zabawna historia.
Muszę przyznać, że zaniedbałyśmy vlogowanie, bo trochę nagrywałyśmy w Amalfi, takie dosłownie sekundki, potem wracałyśmy długą łódką, na łódce były nagrania. I teraz słuchajcie, naprawdę chillujemy, bardzo dobrze się czujemy. Fantastyczny babski wyjazd. Każdej z Was polecam takie wyjazdy. I wczoraj miałam takie przemyślenia, bo nasz hotel Michelangelo w Sorrento jest bardzo przyjemny i nas tak naprawdę zaskakuje, bo to był, słuchajcie, niezbyt drogi hotel. Zapłaciłyśmy we trzy, jesteśmy w jednym pokoju, zapłaciłyśmy chyba tam po 700 zł za 3 noce, każda z nas, więc tam jakieś 2100 zł. Słuchajcie, to jest tak fajny hotel, mamy piękny basen, mamy piękny bar na piątym piętrze, dosłownie obok naszego pokoju, mamy piękny bar. Wczoraj w tym pięknym barze zewnętrznym, to jest, uwaga, najważniejsze, to jest bar na tarasie, więc tam jest w ogóle jacuzzi, tam są leżaczki, naprawdę super miejsce. I dzisiaj tak sobie leżymy na tych leżaczkach koło tego jacuzzi rano i Karolina mówi, ej, słuchajcie, ja widzę tam na górze taki jakiś taras. No i Olka poszła sprawdzić, co jest na tym tarasie. Okazało się, że tam jest wielkie jacuzzi, co prawda chłodne, czyli taki jakby mały basen. I byłyśmy tam przez pół dnia same, samiuteńkie, bez nikogo. Więc naprawdę fantastycznie się bawiłyśmy, miałyśmy wrażenie, jakby to był taki po prostu hotel, cały tarasik z basenikiem dla nas. Bawiłyśmy się świetnie. Karolinkę odprowadziłyśmy na autobus, bo stąd jest 1,5 godziny do lotniska autobusem. My z Olą wyjeżdżamy jutro rano o 9:00 autobusem, także mam nadzieję, że zdążymy, wszystko będzie ok. Bawimy się cudownie, wspaniale. Będzie jeszcze ostatnia kolacja przed nami. Idziemy dzisiaj się wyspać, żeby mieć siłę do pracy, do działania od czwartku.